Witamy kochani w kolejnym odcinku, w którym pokażemy Wam, jak wyciągamy nasz kolejny jacht, VIP Yacht Relax. Zapraszam serdecznie do oglądania.
VIP Jacht Solina.
Druga przyczepa zapięta i lecimy dalej. Arek teraz będzie wpinał światła. Oczywiście musimy sprawdzić, czy działają. No i teraz czas na relaksa. Co tak dmuchasz?
Jakoś nie mogę wcelować.
No, Arek zawsze ma z tym problem.
No słuchajcie, płynę drugą. Agata częściowo porozbierała tutaj. Pogoda się zrobiła luksusowa. A tutaj w którymś to odcinku pokazywaliśmy, że keja nam tonie. No i patrzcie, co się tam dzieje. No to już widzę na grubo jest. O kurczę. A sąsiedzi? Dostaliśmy buteleczkę za opiekę nad łódką. To jest bardzo miło, dziękujemy. I sąsiedzi wypływają, słuchajcie, na grzyby. A muszę wam powiedzieć, że wieje jak fiks. Zresztą dzisiaj w wodzie. Co się dzieje? No już tak jest nie za fajnie do pływania. Ale za tym zakrętem mamy slipa. Więc blisko. Agata pojechała autem. A kolorki, no jak widzicie, jesienne. Dzisiaj mamy coś koło 8 chyba października. Jakoś tak. No fajnie, fajnie. Pogoda w tym roku dopisała naprawdę wyjątkowo. A tutaj widać slip, na którym po raz pierwszy wodowaliśmy pierwszą łódkę. Teraz korzystamy tam troszeczkę nieco dalej. Jakoś tak. Jakoś tak. A może tu jeszcze wrócimy, kto wie.
Zobaczcie, jakie piękne widoki. Woda się trochę dzisiaj wzburzyła, ale za to Arek nadpływa relaksem, który będziemy ściągać właśnie jako drugi. Wszystko z pomostów już ściągnęliśmy. No i teraz będziemy kierować się na slip. Zbliża się. Podpływa nasz VIP Yacht Relax.
Chowam się trochę, wiesz, bo wieje już, wiesz?
No właśnie teraz zapowiadają, że mają się trochę wiatry wzmocnić. Ale łódka jest przyszykowana.
Śmigam na parkowanie.
Dobra.
Druga przyczepa wjeżdża do wody, a Arek już przygotowuje się do wjazdu na przyczepę. Arek skupienie na twarzy.
Jak wjazd na kopertę na egzaminie.
No, jak na wort.
Dobra, tyle, wyłączam.
Reszta doleci. Trzeba zrobić kolejne podejście, bo niestety nie siadło tak jak ma być. A to jest do transportu, więc musi być elegancko. Tutaj się nie można pomylić. Zobaczcie, jak zerwał się silny szkwał. Po drzewach widać, jak mocno zawiewa. No i chyba teraz się uda. Wygląda relaks po sezonie. Trochę myliśmy go w międzyczasie, no ale i tak przez to, że stoi, jednak to dno się brudzi. I oczywiście będzie mycie wstępne. Czekamy, a później ruszamy dalej.
Agata się wzięła za pasy. Chyba będzie teraz ona zapinać. Co?
Chyba nie.
<laughs>
<laughs> Myślę, że nie będę ci odbierała tej przyjemności.
No. Ale już coraz lepiej mi idzie.
No pierwsza była najgorsza. Z odpinaniem też pierwszej było najgorzej, ale potem już mu szło, także najgorszy pierwszy raz. Już prawie dojeżdżamy na miejsce. Ciemna noc zaczyna się robić. No i będziemy zostawiać drugą jednostkę, a zabierać ekskluzyw, który został już wymyty.
Ale dobrze jest, bo jesteśmy 15 minut przed planowanym czasem przyjazdu.
Tak.
Także elegancko.
Mamy godzinę 18:30.
I ciemno. A pomyślcie, że w sezonie łódki pływały do 21. Popatrzcie się. A tu 18:30 i taka ciemnica.
Zobaczcie, kochani, co tu stoi.
Wczoraj, jak przewieźliśmy łódkę, było już bardzo ciemno, późno, wiało za krótko i stwierdziliśmy, że zostawiamy tak jak jest. Dzisiaj zajmiemy się przeparkowaniem, zaparkowaniem, a w sumie to Arek to zrobi. Jeszcze tylko chyba odjadę ci samochodem, co?
No.
Bo myślę, że będzie ciężko. No i będzie musiał zaparkować między łódkę a na taki troszkę krzywy zjazd. Zobaczymy, jak mu pójdzie, jakim jest kierowcą. Oglądajcie dalej. Wyruszył. Zobaczymy, ile będzie prób. Ale powiem Wam, że to nie takie proste, jak się może wydawać. Bo cofanie z taką przyczepą wymaga naprawdę dużego skupienia i doświadczenia. Trzeba uważać, bo jest ostry zjazd z kostki i robić to bardzo powoli. A tam ekskluzyw przygotowany do zimowania. Och, czuję, że chyba będzie za pierwszym razem. Tutaj Wam pokażę, bo widać, jakie obciążenie duże jest to dla auta, jak siedzi. No i słuchajcie, jest moc. Wyjazd za pierwszym razem, byleby teraz hamulec nie przystawił. Jeszcze metr.
Powiem wam taką ciekawostkę. Jak cofałem tutaj, to tu jest hamulec najazdowy. I kiedy cofałem, cofałem, to to mi się schowało. I teraz gdybym chciał odpiąć przyczepę, to kiedy zeskoczyłoby z kuli, uderzyłoby w zderzak. I zawsze robimy tak. Zaciągamy hamulec, podjeżdżamy sobie trochę, żeby nam ten hamulec oddał tutaj, widzicie, to już nie jest tak, wiecie, złączone, tylko już jest wyprostowane. I teraz jak podniosę z kuli, to tylko zeskoczy i nie uderzy w zderzak. Także jak macie przyczepy, to jest taki fajny tip. Już chyba wyszło, nie?
Tak wyszło.
No. I tak jeszcze trochę oddało, widzisz?
Mhm.
No ale jest, widzisz, popatrz, tutaj została nam taka odległość, a jakbyśmy to zrobili na zahamowanym tutaj, kiedy to weszło, no to byśmy w zderzak przywalili na 100%.
Skończylibyśmy jak to Porsche w Polańczyku.
No, rozwalił sobie gościu Porsche ostatnio u nas. Źle mu zapięli na hak, nie wskoczyło i kiedy hopła przyczepa na takim podjeździe, wypięło mu się i zderzak, klapa, światło. Pech.
Dwie łódki są już wyciągnięte z wody i luksusowo zaparkowane, jak widzicie za mną. A w kolejnym odcinku zobaczycie, jak wyciągamy naszą trzecią, największą jednostkę. I na ten odcinek Was bardzo serdecznie zapraszam. Chcielibyśmy też, abyście napisali, skąd nas oglądacie, bo spotkaliśmy wielu naszych widzów na targach w Warszawie i będzie nam właśnie bardzo miło, jak napiszecie, skąd jesteście. Zostawcie łapkę w górę, pamiętajcie o tym, aby subskrybować nasz kanał, obserwujcie nas na Instagramie, na Facebooku. Do zobaczenia!
VIP Jacht Solina.